Witajcie na kanale Dorosłe Życie to Pułapka. Dziś przygotowałam dla Was coś wyjątkowego, ponieważ zbliża się magiczny czas Bożego Narodzenia. W tym filmie zabiorę Was w podróż do jednego z moich ulubionych sklepów, czyli do Action. Chciałam Wam pokazać fantastyczne dekoracje, które można tam znaleźć, abyście mogli stworzyć niesamowitą atmosferę świąteczną w Waszych domach. Czy jesteście gotowi na porcję inspiracji, pomysłów i magicznych ozdób, które pozwolą Wam przekształcić Wasze wnętrza w świąteczne królestwo? Jeśli tak, to nie możecie przegapić dzisiejszego filmu. Ale zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, aby być na bieżąco z moimi świątecznymi przygodami i innymi inspirującymi treściami. Nie przedłużając, zaczynamy naszą świąteczną wyprawę do sklepu Action. Razem zobaczymy niesamowite dekoracje na Boże Narodzenie. Zapraszam! Uroczy domek L E D na baterię to hit z Action. Taki domek z brokatowym daszkiem pięknie udekoruje wnętrze zimą. Kosztuje siedemnaście dziewięćdziesiąt pięć i dostępny jest w różnych wariantach. Jest też mniejszy i ten właśnie kupiłam, kosztuje osiem dziewięćdziesiąt pięć i tu też dostępne różne warianty, albo z brokatowym daszkiem, albo cały biały. Kula L E D z brokatem o średnicy piętnastu centymetrów. Różne kolory, czarny, biały i złoty za piętnaście dziewięćdziesiąt pięć. A to porcelanowe domki zawieszki, trzy sztuki za dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Kolejna świetna dekoracja, prezent z oświetleniem L E D, dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć. Brokatowy renifer z podświetleniem dziesięć diod L E D za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć. A to brokatowy łańcuch świetlny dziesięć diod L E D w kolorze żółtym, srebrnym lub czarnym dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt pięć. To z kolei ozdobne sanki wykonane z drewna, posypane brokatem, a siedzisko ze sznurka czterdzieści na czternaście centymetrów za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Stożek brokatowy z oświetleniem L E D, który wygląda jak choinka w kolorze srebrnym, złotym lub białym, czterdzieści centymetrów wysokości za piętnaście dziewięćdziesiąt pięć. A to słuchajcie, gnom X L, bo ma aż dziewięćdziesiąt centymetrów wysokości. Kosztuje sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć. No taki gnom na pewno przyciągnie uwagę w Twoim domu. Ozdoba ogrodowa podświetlana L E D, do wyboru gwiazda, renifer lub bałwan za trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt pięć. Tu akurat jest renifer, pokażę Wam, jak wygląda.
Śliczna dekoracja na zimę, czyli anioł na saniach lub pniu osiem dziewięćdziesiąt pięć. Gnom w czapeczce dwadzieścia pięć centymetrów wysokości, różne kolory piękne pastelowe za osiem dziewięćdziesiąt pięć. Gnom z dzianinową czapeczką, która wygląda jak ręcznie dziergana, piętnaście centymetrów wysokości za cztery czterdzieści dziewięć zaledwie. <laughs> Zobaczcie, jaki jest uroczy. Bardzo w takim stylu hygge. Myślę, że to będzie bardzo przytulna dekoracja do domu. Gnom do wyboru mężczyzna lub kobieta za szesnaście dziewięćdziesiąt pięć. Jak widać, e, kobieta ma warkoczyki. I tutaj również gnom, różne warianty za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć, czterdzieści centymetrów wysokości. Fajnie w święta postawić właśnie takiego pluszowego gnoma na sofie, na fotelu. Ten gnom jest naprawdę duży, siedemdziesiąt centymetrów wysokości za czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć. Obok anioł z tkaniny stojący trzydzieści cztery centymetry za dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt pięć. Spójrzcie tylko na tę przeuroczą figurkę pluszaka. Jest to miś lub pingwin do wyboru, dwadzieścia pięć centymetrów wysokości za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć. Pluszowy aniołek siedzący, dwadzieścia cztery centymetry, różne kolorki, kosztuje osiemnaście dziewięćdziesiąt pięć. Napis Xmas z M D F-u za osiem dziewięćdziesiąt pięć. Obok kalendarz adwentowy, y, odliczamy nim dni do świąt za dwanaście dziewięćdziesiąt pięć. Obok gnom z M D F-u z pluszowym materiałem za sześć dziewięćdziesiąt pięć. A tutaj mamy piękne, malutkie choineczki, albo złote, albo zielone, takie przypruszone delikatnie śniegiem. Zestaw czterech choinek kosztuje dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Stroik w bardzo intensywnych barwach. Właściwie jest to taka mini choinka za dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Poniżej choinka na drewnianym pniu siedemnaście dziewięćdziesiąt pięć, oczywiście choinka plastikowa. Tańczący święty Mikołaj za czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć. Jest to figurka zasilana bateriami. Po włączeniu leci muzyczka, a Mikołaj rusza się w jej rytm. Tutaj z kolei Mikołaj, który nie tańczy, po prostu stoi i dlatego jest tańszy. dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt pięć.
Ozdoba choinkowa za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć wygląda jak zrobiona z łańcucha choinkowego. Obok malutka sztuczna choineczka w doniczce pięćdziesiąt pięć centymetrów wysokości za zaledwie dwanaście dziewięćdziesiąt pięć. Są też figurki, e, choinka z wełną za dziesięć dziewięćdziesiąt pięć lub wyższa za siedemnaście dziewięćdziesiąt pięć. Przepiękne figurki dziadka do orzechów pięćdziesiąt centymetrów za czterdzieści sześć dziewięćdziesiąt pięć lub trzydzieści osiem centymetrów za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć. Najmniejszy dwadzieścia pięć centymetrów za dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt pięć. Stragan z popcornem za trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt pięć. Obok inne kramy za trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt pięć. Jest też magiczna kula wodna grająca za sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć. Różne elementy do magicznej wioski świątecznej za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć. To młyn osiemnaście dziewięćdziesiąt pięć. Stragan z prezentami za dwanaście dziewięćdziesiąt pięć. Zimowa scenka za czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć. Cukierkowy domek za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Jaki śliczny! Sklep z choinkami za pięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt pięć, a poniżej magiczne domki L E D za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. A tutaj mamy scenkę z magicznej wioski za zaledwie siedem dziewięćdziesiąt pięć. Figurka za cztery czterdzieści dziewięć. Tutaj płotek za siedemnaście dziewięćdziesiąt pięć. Różne figurki, zestaw za osiem dziewięćdziesiąt pięć i jeszcze, e, zestawik dziesięciu choinek za dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Powyżej mamy świąteczną latarenkę L E D osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, śliczna scenka w środku latarenki. Zestaw trzech ładnych figurek świątecznych do nastrojowego udekorowania domu na Boże Narodzenie za sześć dziewięćdziesiąt pięć. To z kolei figurka aniołka za osiem dziewięćdziesiąt pięć. Szopka świąteczna bożonarodzeniowa za dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt pięć. Obok mamy domek lub zwierzątka w śniegu za osiem dziewięćdziesiąt pięć.
Wieniec okrągły, średnica trzydzieści dwa centymetry, różne warianty, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Pokażę Wam z bliska, jak taki wieniec wygląda. Można go powiesić na przykład na drzwiach lub na ścianie. No powiem Wam, że jak na tę cenę to dość starannie jest wykonany. E, girlanda za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć, e, długość około, e, dwieście siedemdziesiąt centymetrów. No tu już niestety widać, em, że te igiełki no nie są, nie wyglądają tak realistycznie. Powyżej zestaw dwóch choinek na klipsie za sześć dziewięćdziesiąt pięć. Aniołek, figurka za cztery dziewięćdziesiąt pięć. No i kolejny wieniec, y, średnica trzydzieści osiem centymetrów za dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt pięć. Ym, wydaje mi się, że tutaj już te igiełki bardziej przypominają sztuczne, ale wieniec kolorystycznie całkiem ładnie się prezentuje. Zachwyciła mnie ta taca z bożonarodzeniowym motywem. Na takiej mini tacy można postawić na przykład ładny, świąteczny kubek z kakao rozgrzewającym. Taka taca kosztuje osiem dziewięćdziesiąt pięć. Okrągła podkładka brokatowa na stół za pięć dziewięćdziesiąt pięć. No ten blask zwiastuje święta. Obok taki talerz, który również może być podkładką za osiem czterdzieści dziewięć. Pluszowy prezent z kokardą za szesnaście dziewięćdziesiąt pięć w kolorze czarnym, ale znalazłam też w kolorze białym. Spójrzcie na tę obłędną skrzynkę na listy. Jest to skrzynka Świętego Mikołaja na listy chyba do niego. trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć i jest wykonana z metalu. Prześliczne, malutkie zawieszki, albo sanie, albo narty za sześć czterdzieści dziewięć. Mikołaj w balonie. Jest to figurka rozkładana siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Stroik na cztery podgrzewacze za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, różne warianty, a obok taki stroik okrągły, e, tutaj wejdzie jeden podgrzewacz, siedemnaście dziewięćdziesiąt pięć. Piernikowy domek do wykonania samodzielnie za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt.
W Action kupimy też sztuczne choinki na Boże Narodzenie. Choinka z lampkami dwieście dziesięć centymetrów za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Choinki bez lampek, ta sama wysokość, jedna za dwieście dwadzieścia dziewięć, druga za sto siedemdziesiąt dziewięć złotych i choinka niższa sto osiemdziesiąt centymetrów za sto dwadzieścia dziewięć złotych. Wszystkie można obejrzeć na stronie internetowej Action, którą Wam podlinkuję w opisie. Są też choinki do ogrodu lub na balkon. Za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć kupimy stożek w kształcie choinki z lampkami, wysokość sto trzydzieści cztery centymetry. Jest też wiszące drzewko L E D za czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt pięć i drzewko stojące podświetlane za dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Dziękuję, że obejrzeliście do końca. Nie zapomnijcie kliknąć łapkę w górę, zostawcie komentarz dla zasięgu i słyszymy się za tydzień. Cześć!